Bracia i siostry, otworzę dzisiaj krótkie trzy fragmenty Pisma Świętego, ale związane z naszą wiarą i z jej wyznawaniem. Pierwszą rzecz, jaką przeczytam, to będzie Ewangelia Mateusza. Przeczytajmy trzy ostatnie wiersze dwudziestego ósmego rozdziału. A Jezus przystąpiwszy, rzekł do nich te słowa: dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem, a oto jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Również Ewangelia Marka, szesnasty rozdział Ewangelii Marka od piętnastego wiersza. I rzekł im, idąc na cały świat, głoście Ewangelię wszystkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i ochrzczony zostanie, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. A takie znaki będą towarzyszyły tym, którzy uwierzyli. W imieniu moim demony wyganiać będą, nowymi językami mówić będą, węże brać będą, a choćby coś trującego wypili, nie zaszkodzi im. Na chorych ręce kłaść będą, a ci wyzdrowieją. A gdy Pan Jezus to do nich powiedział, został wzięty w górę do nieba i usiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i wszędzie kazali, a Pan im pomagał i potwierdzał ich słowo znakami, które mu towarzyszyły. I oczywiście Dzieje Apostolskie, pierwszy rozdział. Przeczytamy również to, co Pan Jezus przekazał swoim uczniom. Pierwszy rozdział od wiersza szóstego. Gdy oni tedy się zeszli, pytali go, mówiąc: Panie, czy w tym czasie odbudujesz królestwo Izraelowi? Rzekł do nich: nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec w mocy swojej ustanowił. Ale weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy stąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i w Samarii, i aż po krańce ziemi. I gdy to powiedział, a oni patrzyli, został uniesiony w górę i obłok wziął go sprzed ich oczu. I gdy tak patrzyli uważnie, jak on się oddalał ku niebu, oto dwaj mężowie w białych szatach stanęli przy nich i rzekli: mężowie galilejscy, czemu stoicie patrząc w niebo? Ten Jezus, który od was został wzięty w górę do nieba, tak przyjdzie, jak go widzieliście idącego do nieba. To są bardzo ważne fragmenty Pisma Świętego, dlatego że mówią o nakazie głoszenia Ewangelii. Ale jest pewna różnica między tymi nakazami. Jeden z Mateusza został wypowiedziany na górze w Galilei zaraz po zmartwychwstaniu Pana Jezusa Chrystusa. A drugie, drugi nakaz został wypowiedziany podczas wniebowstąpienia, kiedy Pan Jezus Chrystus czterdziestego dnia wstąpił do nieba. Dlatego mamy dwa różne, jak gdyby, polecenia tutaj Pana Jezusa Chrystusa. Ale przyjrzyjmy się króciutko tym fragmentom. Mamy tutaj taką sytuację, że to Chrystus ma wszelką moc na niebie i na ziemi. Ojciec Niebieski Jemu przekazał wszelki sąd, aby wszyscy czcili Syna, jak czczą Ojca. Również Pismo Święte mówi, i nie ma w żadnym innym imieniu zbawienia pod niebem, przez które moglibyśmy być zbawieni, jak tylko Pan Jezus Chrystus. Więc każdy, kto się modli do Boga, zostaje przyprowadzony do Syna, bo tylko w Synu jest zbawienie, w Jezusie Chrystusie. Gdyż kto uwierzy w swoim sercu, że umarł za nasze grzechy i został zbudzony z martwych, to znaczy, że był sprawiedliwy i Bóg uznał go za niewinnego, ale też jego ofiarę przyjął, jest bardzo ważną dla nas rzeczą, ponieważ kiedy Pan Jezus Chrystus nie tylko umarł, ale i zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Dzisiaj Pan Jezus Chrystus zasiada na tronie swojej chwały i On obiecał nam, że kiedy będzie uwielbiony, pośle nam Ducha Świętego. Rzeczywiście został uwielbiony i w dniu Pięćdziesiątnicy posłał swoim uczniom i uczennicom Ducha Świętego. I On jest Panem dzisiaj wszystkich. Dlatego pamiętajmy o tym, że to nie tylko chodzi o zgładzenie grzechów naszych, ale chodzi o to, aby uznać Pana Jezusa w swoim życiu jako tego, który króluje zamiast naszego starego ego, które kiedyś robiło co chciało, a dzisiaj ten nowy człowiek, nowe ja pełni wolę tego, który za nas umarł i który zmartwychwstał dla naszego usprawiedliwienia. Jako ludzie zbawieni mamy ten nakaz. Idźcie. Mamy iść i głosić. Więc komu możemy głosić? Oczywiście nie miał tutaj na myśli Pan Jezus Chrystus niemowląt, bo ani ty nie rozumiesz, co niemowlę mówi, ani też ono nie rozumie, co ty do niego mówisz. I to jest bardzo ważne, mamy iść głosić Ewangelię, więc musi być ktoś, kto nie tylko słucha, ale i rozumie, co jest zwiastowane, dlatego że musi podjąć właściwą decyzję, gdyż Pismo Święte tutaj mówi, że taki człowiek musi stać się uczniem Pana Jezusa. No jak niemowlę może stać się uczniem Pana Jezusa? No to oczywiście jest to rzecz niemożliwa. I dlatego też mowa jest, że mamy czynić uczniów. A kto to jest uczeń? Ten, który postawił w swoim życiu Pana Jezusa na pierwszym miejscu, przed wszystkimi ludźmi tego świata, dalej przed wszelkimi rzeczami tego świata i przed sobą, czyli na tronie jego życia nie siedzi stary człowiek, czy on sam, ale siedzi i króluje Pan Jezus Chrystus. Dlatego Pan Jezus mówił, Że jeśli ktoś nie ma też nienawiści i życia swego, nie może być moim uczniem. O jaką tu nienawiść chodzi? Kiedy, chodzi o taką nienawiść, kiedy my w swoim życiu zamiast Pana Jezusa widzimy siebie. To jest taka niekomfortowa sytuacja. Nie, my chcemy widzieć w swoim życiu Pana Jezusa. A więc zobaczcie, pierwsza rzecz to jest głoszenie Ewangelii, druga rzecz przyjęcie Ewangelii wiarą i, sta, i stanie się Bożym człowiekiem, Bożym uczniem. Dopiero trzecia rzecz, chrzcimy uczniów, ludzi, którzy przeżyli nowonarodzenie, ludzi, którzy złożyli swoje życie Chrystusowi, którzy uwierzyli, a Chrystus panuje w ich życiu. Skąd wiemy? Ponieważ Pismo Święte mówi, że tych, którzy uwierzyli w Pana Jezusa, są prowadzeni przez Ducha Świętego, co jest dowodem, jak jest napisane, że tych, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi, a więc doświadczamy tego każdego dnia. Trzecia rzecz, chrzcimy w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Mówi tu o, wyraźnie o poganach. Dlaczego jest taka pewna różnica między chrzczeniem Żydów a pogan? Otóż prosta sprawa. Chodzi o to, że Ojciec objawił się w Starym Testamencie jako Bóg święty poprzez prawo mojżeszowe, prawo zakonu. Gdyby nie było zakonu, nie mielibyśmy w ogóle świadomości grzechu. I dlatego to jest bardzo ważne, że musimy nauczyć pogan, kim jest Pan Bóg i jakie jest Jego prawo moralne. To jest dokładnie odwrotnością tego, co dzisiaj świat czyni, który chce zmienić prawa moralne dekalogu. Pamiętajmy o tym. I następna rzecz bardzo ważna tutaj w Bożym Słowie również, to jest dzieło Syna. Zwróćcie uwagę, że według Bożego planu jest tylko jedna ofiara, którą Bóg może przyjąć. To jest ofiara Golgoty. Nikt inny nie umarł za nasze grzechy, bo musiałby umrzeć za swoje własne grzechy. To do Pana Jezusa zwrócił się Łotr. Tak, jeśli chcesz być zbawiony, musisz zwrócić się do Pana Jezusa. Zobaczcie, On wiedział, do kogo się zwraca. Wiedział, że On decyduje o wszystkim, bo Ojciec wszelki sąd przekazał Synowi. I zawołał, słuszną ponoszę karę. I dalej, Jezu, wspomnij na mnie, gdy wejdziesz do królestwa swego. Czy miał pewność zbawienia? Oczywiście, że tak, gdyż ten, który wisiał na krzyżu obok niego, powiedział, zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. A więc miał absolutną pewność, bo niemożliwą rzeczą jest, aby prawdomówny Bóg nie dotrzymał słowa. I następna rzecz, Duch Święty. Co Duch Święty uczynił w naszym życiu? Przekonał nas, że jesteśmy grzesznikami, że zasłużyliśmy na karę Że Pan Jezus za nas umarł i że zbawienie jest darem łaski Bożej i że On dokona dzieła nowego narodzenia i przemiany w naszym życiu. A dzisiaj Duch Święty, który na, którym jesteśmy zapieczętowani na dzień odkupienia, prowadzi nas aż do tego momentu, kiedy Pan Jezus po nas przyjdzie. I dlatego jest napisane, że ten, który rozpoczął w nas dobre dzieło, będzie je kontynuował aż do dnia swego przyjścia. Człowiek, który posiada Ducha Świętego i który nie jest już człowiekiem tylko zmysłowym, rozumie prawdy Boże. I dlatego można go uczyć wszystkiego, co w Bożym Słowie jest napisane. Tak, kochani, dlaczego tylko człowieka, który posiada Ducha Świętego? Bo człowiek zmysłowy bierze wszystko na, na, na rozum. Na rozum bierze wszystko, bo nie posiada wiary. Jak mu coś nie gra, no to nie gra i trudno. I nie wystarczy tak jak w odbiorniku wystawić antenę, po prostu jest nieodrodzony i nie może niestety odbierać tych prawd, bo jest napisane, człowiek zmysłowy nie pojmuje tych rzeczy, które są z Ducha Bożego, bo są dlań głupstwem i nie może ich poznać, bo trzeba je duchowo rozsądzać. A więc a człowiek duchowy rozsądza wszystko. I to jest bardzo ważne, dlatego też Pismo Święte mówi, że kto nie ma Ducha Świętego, ten czyni podziały, bo jest zmysłowy, bo nie ma ducha. Tak jest napisane w liście Judy. Więc człowiek, który jest narodzony na nowo, Słowo Boże nie jest dla niego ciężarem, nie jest dla niego jakimś brzemieniem, ale z radością i rozkoszą chce żyć według tego słowa i w zgodzie z nim. Dlatego Pismo Święte mówi, że jeśli nas serce nie oskarża, możemy śmiało stanąć przed Bogiem. I dlatego jedyny obrzęd, jaki jest dany w Kościele, to jest Wieczerza Pańska. I kiedy łamiemy chleb i pijemy z kielicha pańskiego, badamy siebie, czy nasze życie jest prowadzone zgodnie z Słowem Bożym. A w tym pomaga nam Duch Święty, ponieważ ożywiając Słowo Boże, pobudza nasze sumienie do właściwej samooceny albo samokrytyki, jak kto woli. W każdym razie, kiedy osądzaliśmy dzisiaj siebie, mogliśmy przyjść do tego kielicha, pić z niego i do tego chleba i spożywać ten chleb. Ponieważ ten chleb jest oczywiście obrazem ciała Chrystusowego, bo Pismo Święte mówi, tak uczył apostoł Paweł, że taki jak jest jeden chleb, my ilu nas jest tutaj, stanowimy jedno ciało. A więc jest to tylko symbol, który wskazuje na ciało Chrystusowe, jakim jest Kościół, bo my nie chodzimy do Kościoła, tylko chodzimy do domu modlitwy, bo my jesteśmy Kościołem, a głową tego Kościoła jest Pan Jezus Chrystus, bo On się składa z żywych członków Jego ciała. Chwała Panu za to.
A Pan jest z nami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Więc tu jest powiedziane, że dopóki, tam jest dokładnie napisane, do skończenia tego wieku. A teraz żyjemy w wieku tak zwanym pełni łaski Bożej, tak? Wieku Ducha Świętego. To się skończy. To się skończy, bo Duch Święty zostanie zabrany razem z Kościołem do nieba i skończy się ten czas i wtedy nastanie taki okres, który w Biblii nazwany jest uciskiem. Uciskiem, którego pierwsza część Pan Jezus nazwał początek boleści i drugą częścią, którą Pan Jezus nazwał ucisk wielki. I mówi o tym ucisku, że nie było takiego ucisku i nigdy już nie będzie, bo gdyby ten ucisk nie trwał albo był już kiedyś, to nie ocalałaby żadna istota, więc takiego ucisku jeszcze nie było. To wszystko jest dopiero przed tymi, którzy odrzucili miłość prawdy, która mogła ich zbawić. A jaka, kochani, jest różnica między Mateuszem, Mateuszem a Markiem? Oczywiście istotna, dlatego że w tym czasie, kiedy już powstał pierwszy Kościół, gdzie apostoł Paweł mówi, że w początkowym okresie Kościoła występowały takie znaki, o których mówi apostoł Paweł w liście do Koryntian. Gdy byłem jak dziecię, mówiłem jak dziecię, lecz gdy na męża wyrosłem, zaniechałem tego, co dziecięce. A więc w dziecięcym tak zwanym okresie Kościoła występowały takie różne znaki, jak na przykład mówienie językami i tak dalej, i tak dalej. Ale jaka jest tutaj różnica? W Mateuszu mamy: jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata, więc nie może być mowa to tylko do apostołów, ponieważ apostołowie już zasnęli, ale my trwamy. To znaczy, że Pan jest z Kościołem aż do skończenia tego wieku łaski. Natomiast u Marka jest trochę inna sytuacja i warto o tym wiedzieć, ponieważ mówi tak: idąc na cały świat, głoście Ewangelię. To tu już się zgadza z Mateuszem, wszystkiemu stworzeniu. Kto uwierzy, ochrzczony zostanie, a kto nie, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Zwróćcie uwagę tutaj na to, że trzeba, żeby przyjąć chrzest, trzeba najpierw uwierzyć. I użyte tutaj słowo baptizo oznacza być zanurzonym, a nie pokropionym. W związku z tym mowa tu jest o zanurzeniu człowieka wierzącego, ponieważ chrzest jest obrazem śmierci grzesznika i zmartwychwstania nowego człowieka, czyli jest obrazem zmartwychwstania nowonarodzonego w Chrystusie przez Ducha Świętego i Jego Słowo. Kochani, natomiast jeśli chodzi o znaki, które towarzyszyły, możemy o nich czytać w Dziejach Apostolskich. To się wypełniło i Pismo Święte mówi w ten sposób: takie znaki będą towarzyszyły tym, którzy uwierzyli w imieniu moim, demony wyganiać będą, to się działo, nowymi językami mówić będą, to się działo, węże brać będą, to się stało na Malcie, kiedy żmija uczepiła się ręki apostoła Pawła. Wszyscy myśleli, że umrze za chwilę, ale on wstrząsnął w gada w ogień i zmienili tubylcy zdanie, że pewnie jest Bogiem. Nie, był apostołem. Następna sprawa, choćby coś trującego wypili, nie zaszkodzi im. Tego nie mieliśmy akurat opisanego w Piśmie Świętym i nie wiemy, czy takie rzeczy miały miejsce, ale myślę, że w tamtym czasie w wymiarze sprawiedliwości w niektórych tak zwanych karach była tak zwana cykuta. Podawano, tak jak Sokrates na przykład wypił cykutę i w ten sposób został uśmiercony. A więc być może była taka sytuacja, że nie jeden wierzący człowiek został skazany tutaj w czasach apostolskich na śmierć, wypił truciznę, ale nic mu ona nie zaszkodziła, prawda? No. I tego akurat nie mamy w dziejach apostolskich. Na chorych ręce kłaść będą, a ci wyzdrowieją. I czytamy, że przez ręce apostołów, tak jest napisane, działy się znaki i cuda. Przez ręce apostołów jest napisane. A gdy Pan Jezus to do nich powiedział, wzięty został w górę do nieba i usiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli, wszędzie kazali, ale kto? Apostołowie. A Pan im pomagał i potwierdzał ich słowo, które mu towarzyszyły. Potwierdzał ich słowo znakami, które mu towarzyszyły. Ja się pytam, czy dzisiaj powstaje Boże Słowo? Czy my pisam, piszemy nadal Boże Słowo? Czy my nadal mamy objawienia Bożego Słowa? Nie, my nie mamy. To mieli apostołowie. Bóg potwierdził to przez słowa i znaki, to słowo przez znaki i cuda, które temu towarzyszyły, a my dzisiaj jesteśmy zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, którego kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. Gdzie diabeł tutaj tkwi? No niestety tkwi w szczególe takim, że oni nadal uważają, że nadal są apostołowie i nadal występują te znaki. Musimy też o tym wiedzieć, że niestety już w pierwszym wieku, dlaczego Marek to napisał, dlaczego w innych Ewangeliach tego nie ma? Wiemy, że Marek to Ewangelia Piotrowa, gdyż pod okiem Piotra została napisana, jest tam wiele szczegółów Piotrowych, których nie ma w innych Ewangeliach, ale trzeba powiedzieć tak, już w pierwszym wieku mamy napisany list do Koryntian, ponieważ powstały problemy związane z nadużywaniem darów i z udzielaniem fałszywego ducha pseudo-chrystusowego. I apostoł Paweł napisał o tym w drugim liście do Koryntian, po pierwszym, znosicie to z łatwością, gdy ktoś głosi nową, inną Ewangelię, który głosi innego Jezusa i który i przyjmujecie innego ducha, znosicie to z łatwością. To powodowało wielki zamęt. I dlatego też apostoł Paweł nawiązuje w jedenastym rozdziale drugiego listu do Koryntian. Uważajmy na to, bo diabeł właśnie użył języków, aby Zwieść Ewę w ogrodzie Eden. No, wąż przemówił. Nie wiem, czy ktoś z was ma jakieś zwierzątka w domu, chomika, może żółwia, może, może jakiegoś pieska. Gadają do was, czy nie? No nie. Więc to był po prostu cud języków, tak? Ewa była bardzo zdziwiona i, i niestety to zdziwienie ją sprowadziło na manowce, ponieważ no, dała się uwieść tym słowom, które wtedy ten wąż przemówił. A więc Paweł apostoł mówi wyraźnie, że zarówno tak jak Pan Bóg może używać właśnie daru języków, tak samo może używać to nasz przeciwnik. A skoro Pismo Święte mówi, że wraz z dziejami apostolskimi, kiedy apostołowie odeszli, skończyły się tego typu znaki i cuda, bo dzisiaj już przez ręce apostołów, bo ich nie ma, nie dzieją się tego typu znaki i cuda, to znaczy, że mamy podróbkę, którą diabeł niestety zwodzi dzisiaj wielu chrześcijan. Zamiast budować na Chrystusie, dać się prowadzić przez Ducha Świętego, to budują na, na rzeczach zewnętrznych, znakach, cudach i przejawach mocy. Kochani, w Dziejach Apostolskich natomiast ten pierwszy, w tym pierwszym rozdziale czytamy wyraźnie, że Pan im zakreślił pewien obszar działania, taką etapowość, bracia i siostry. I pamiętajmy, Jerozolima to było pierwsze miejsce, gdzie miała być zwiastowana Ewangelia. Ja się cieszę, że tam jest tak napisane, że napełnili nauką całą Jerozolimę. Chciałbym, żeby tak było, że myśmy napełnili nauką całą Mławę. Chciałbym, żeby tak było, nie? A potem mówi dalej i aż całą Judeę. No, przydałoby się te województwo mazowieckie i te jeszcze obok, ale już i łódzkie też. Właśnie Basia stamtąd pochodzi, tak? Właściwie to już Łódź, ten Stryków to tylko stryknąć już blisko, prawda? No. A więc tak to jest. A potem mówi inne obszary, inne województwa. I rzeczywiście nawet mamy pod Podkarpackim pracę misyjną i w wielu innych miejscach, w Warmińsko-Mazurskim, w Działdowie na przykład, prawda? I tak, czy nawet w Londynie, czyli mamy pokrańce ziemi. No więc tutaj żeśmy do, na razie do Londynu dotarli, tak? Ale e, głosiliśmy Ewangelię i w innych miejscach, e, jak w, no nie będę tu mówił, ale, ale rzeczywiście tak było. A więc jest to wyznaczone nam przez Pana miasto, w którym żyjemy, województwo, w którym żyjemy, sąsiednie województwa i aż po krańce świata. Jeśli Pan da łaskę, możemy głosić Ewangelię wszystkiemu stworzeniu. Może jeszcze jeden taki fragment chciałbym przeczytać z listu do Hebrajczyków, ale dosłownie jeden wiersz, dlatego że Tam też jest właśnie to potwierdzone, że te wszystkie znaki i cuda, które działy się przez ręce apostołów, miały miejsce właśnie w tym ich okresie Bożego działania. Oczywiście Bóg działa dzisiaj dalej, tylko inaczej. I chwała Panu, że działa tylko inaczej, prawda? Już nie wołają tego, kto ręk, ro, ro, ręk, ręce wkłada na kogoś, żeby był zdrowy, tylko wołają starszych zboru. W liście Jakuba o tym czytamy, prawda? I niech się modlą, a modlitwa płynąca z wiary uzdrowi chorego, a jeśli popełnił grzechy, bo być może z powodu grzechów też choruje, tak jak w Koryncie wielu chorych, słabych niemało zasnęło, będą mu odpuszczone. Zobaczcie. I właśnie w liście do Hebrajczyków jest napisane tak. Jakże my ujdziemy cało, jeśli zlekceważymy tak wielkie zbawienie? Najpierw było ono zwiastowane przez Pana, potem potwierdzone nam przez tych, którzy słyszeli, a Bóg poręczył je również znakami i cudami i różnorodnymi niezwykłymi czynami oraz darami Ducha Świętego według swojej woli. A więc dzieje apostolskie zamykają się właśnie wtedy, kiedy mamy dzieje apostolskie opisane w dwudziestym ósmym rozdziale, w jaki sposób Pan Bóg działał w początkowym apostolskim okresie Kościoła. Dzisiaj Bóg też jest wspaniały i działa, ale troszeczkę na innych zasadach. Dlaczego? No bo nie mamy po pierwsze apostołów, bo jesteśmy zbudowani na apostołach, nie mamy proroków, do których by bezpośrednio dochodziło Boże Słowo, bo gdyby tak było, to oni nadal mogliby pisać Pismo Święte, a przecież Pismo Święte jest napisane i tam jest dodane na koniec taka uwaga, że kto doda albo ujmie, to będzie mu dodane i od-, i odjęte, prawda? Więc mamy już Pismo Święte potwierdzone. O tym, że mamy Pismo Święte potwierdzone, mówi również apostoł Piotr w swoim liście. Mamy zatem Słowo Boże potwierdzone właśnie przez te znaki i cuda, które temu Słowu, kiedy ono powstawało, towarzyszyło. I tam właśnie mówi Piotr, że Słowo Boże nie podlega dowolnemu wykładowi. Dlaczego? Bo Pismo Święte wykłada się nie ludzkimi koncepcjami, tylko Pismo Święte wykłada się Pismem Świętym. I to jest główna zasada. Nie ma i nie może być w Piśmie Świętym sprzeczności. A jeśli ktoś je widzi, to znaczy, że musi się trochę douczyć. Bo Pismo Święte mówi, że tylko ludzie niedouczeni widzą e, sprzeczności w Bożym Słowie i przekręcają niektóre Boże prawdy, czy też wypowiedzi ku swej własnej zgubie, prawda? Bo tworzą w ten sposób herezję, sami błądzą i innych w błąd wprowadzają.
Więc, kochani, nie dajmy się nabrać, bo wiemy, kto przyjdzie za sprawą teraz znaków i cudów. Znamy takiego, Pismo Święte mówi, a niegodziwiec ten przyjdzie za sprawą znaków i cudów i różnych innych podstępnych rzeczy wobec tych, którzy mają zginąć, ponieważ nie przyjęli prawdy, która mogła ich zbawić. A prawda to co to jest? To jest zbudowanie swojego życia i zbawienia na Słowie Bożym. Ja dziękuję bardzo, Basiu, że ty tak dużo tego Słowa Bożego czytałaś, bo to znaczy, że masz dobry fundament pod swoimi nogami, jeśli chodzi o zbawienie. Chwała Panu. Ponieważ czas, jak widzicie, tam to jest taki zegarek, on ciągle pokazuje, że już kazanie się powinno skończyć, więc ja, kochani, też króciutko dziękuję Bogu za to i zachęcam was wszystkich, abyśmy powstali do modlitwy i podziękowali Bogu za cudowny dar zbawienia.